Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Fortnite'a. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy nową serię Pogromcy Mitów. Wiem, że wziąłem to od Ernesta. Wiem o tym. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Zetorek.
Cześć, witajcie.
Z tej strony Holm. No i dzisiaj sprawdzimy niektóre mity. Upewnimy się o niektórych mitach.
Cześć! Tu tak.
Cześć, tu Ernest! Lag. Tak w ogóle jak weźmiecie pięćset ryb, to wam się lag robi, nie możecie później brać. No a więc takim pierwszym głównym mitem, który bym chciał zrobić, to sprawdzić, czy działa dalej bug z samolotem, który jest stary bardzo, ale... Weź, nie, nie, nie. A tak w ogóle to nie da się. Weź wysiądź. Czyżby?
Wezmę, wezmę lifta.
Tak, nie da się.
Nie da się? Nie działa już.
Nie da? Nie działa już. Nie da się.
No był to fajny bug, bo się dało, bo się dało szybko tepać.
Czyli, że dalej
To z samolotem.
tak i dało się również wylecieć poza tą wyspę naszą i dolecieć do tamtej. I w tej sytuacji, która teraz jest, i to było słabe.
Hmm. I w taki sposób można było wygrać gierkę, ale wytrzymalne.
Na kreatywie to by się nie dało. A tutaj da, da się tu coś zbudować w ogóle? Mm, nie to. Nie da się. Kiedyś się dało. Da się tu coś zbudować? Nie da się. Naprawili. Ale to jak się dostać na, na wyspę nową? Weźcie napiszcie w komentarzach, jak wiecie. Ja totalnie nie wiem. Dlatego lecimy do następnego mitu. Albo nie, czekajcie. Zobaczymy, czy w ogóle jak włożymy do auta, wyjdziemy, czy to działa na aucie?
To czekaj, ja tam lecę.
Nie działa. Nie działa.
Poczekaj, gdzie to?
Czekaj. Na wózku. To na niczym by to nie działało już.
Moment, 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 moment. To tylko jadę sprawdzić to.
Nie, nie da się. Siemaneczko. Nie da się. Oj. No. To lecimy do następnego.
Nie da się. Na niczym nie działa.
To nie będzie się nazywało mity, bo to nie, nie, to nie są mity. To są sprawdzanie takich jakby starych mitów jeszcze. Dlatego lecimy do następnego starego mitu.
No, no dobra, dalej.
Dobra, sprawdzimy teraz. W ogóle sprawdzimy, czy da się na fontannie, ale to trzeba mieć cela strasznego.
I wątpię, że to się da, ale jak ty uważasz?
O, prawie byłem. A czy fontanna ona...
Trzeba tuż pod tobą. Patrz.
Nie, bo ona uderza. Nie da rady, bo ona uderza we mnie.
Nie, nie ma szans.
Bo ona wykrywa...
I zbyt spada.
Ta, bo ona wykrywa osobę. I już jak jest koło niej, to ona już chce ją, wiecie.
A czy da się rzucić beczką?
Chce już ją...
Nie da się rzucić beczką. Witości.
No. A możemy spróbować spotkamy.
A czekaj, na granacie dymnym. Gdzie jesteś? Nie chcę... Weź spróbuj, żebym w ciebie nie trafił. Żeby nam tylko nie zadymiło tym granatem. Trzeba tuż pod tobą, ale żeby nie zadymić.
O nie, na słońce. <laughs> Napiszcie hashtag Zatorek ma downa. Nie będę, nie obrażę się. Ja o tym wiem. Jeszcze Zeza tam.
Dobra, lecimy. Nie ma szans. Bo...
Ja lewituję.
Co jest? Granat dymny się odbija od ludzi. Weź stań. Tylko trzeba zrobić... Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tu.
<gasps> Dobra. Czy to się odbiło? Czy przy... Patrz, jak się odbija! Weź zróbmy to z twojej perspektywy jeszcze. W sensie z perspektywy weź. Ja się tam ustawię. Z perspektywy tego, który rzuca. Weź rzuć we mnie tak po prostu. Bo to się odbija po prostu.
A w ścianę?
Lol. O.
Ej, a w ścianę nie.
No bo w ścianę to się nigdy nie odbijało akurat. Jesteś?
A gdzie się odbija? Ej, no najdzie, no najdzie możemy spróbować.
Widać lód złoty przez ten.
Ej, możemy na najdzie spróbować.
Tak. Na ne... No właśnie ciekawy jestem. A na bombie cuchnącej?
No.
Dobra. Chodź tu do mnie. A, tam jest.
Cudno.
Dobra.
Ja to zrobiłem już następną.
Weź traf.
Wzięło.
O! Da się, da się.
Czyli, że da się, da się.
O!
Wzięło?
Jestem!
<laughs> Jest.
Tak, działa, byłem.
Ty, ty, weź ty mi spróbuj.
Poleciałem.
Czekaj. Masz?
Za, za trzecim razem chyba.
Dam ci. Nie, to ci chyba dałem. Co ja ci dałem?
Wezmę. No, se wziąłem.
Dobra.
Czekaj.
To trzeba po prostu pod ten.
Ej, a więc da się na bombie dymnej. Ale...
Da się. Na bombie dymnej może się nie dać, bo ona się tak po prostu...
O, poleciałeś?
Spadłem. Tak, poleciałem. Za pierwszym razem.
Uuu.
W ogóle nie zauważyłem, co się dzieje, bo spróbowałem.
A więc widzowie, chyba nawet łatwiej niż na rybce się robiło. Bo na rybce było trudno na tym.
No, na rybce jest ten. A bum, na boomboxie?
Weź jeszcze raz stań.
No, bo ja wtedy patrzę.
Poczekaj, stań jeszcze raz.
O.
Dla bezpieczeństwa.
Kurde.
Dla bezpieczeństwa, żeby nie było.
No, dawaj. Oho.
Ajdź.
Zabijesz się, zabijesz się.
Ała!
<laughs> Musisz trafić tak, żeby nie trafić w drzwi.
Ej, to jest ba... Ej, czemu to bije teraz tutaj?
No bo już nie bije, już nie bije.
Biło mi przez chwilę.
Przez chwilę, bo jeszcze się nie... Weź spróbuj. O!
Elo.
Byłem prawie. Byłem, ale nie jestem.
Jesteś u mnie. Lol, jaki bug.
Wiem, wcześniej to samo ja miałem. Dobra. Dawaj. Dobra, nie.
Oj!
Da się, ale ciężko.
Znaczy no, dwa razy się da.
Da się... Dobra. Teraz na boomboxie to sprawdzimy jeszcze. Bo boombox działa? Boombox się odbija od rzeczy, czyżby?
Czekajcie, bo mam czego te zabuduję.
Się od... Tak, boombox się odbija, ale... Czy... Niszczy? Gdzie ty jesteś? Co ty robisz?
Buduję na dole, nie skolapsował.
Dzień dobry panu.
Dobra.
No, zapraszam tutaj. Spróbuj tylko, bo ci zabiorę. Chodź, wstawaj, sprawdzamy. Na boomboxie się da. To by było dziwne, jeśli by się dało. Boombox. Da się. Da się, bo cię wzięło. Widziałeś? O.
O! Lata pomału, ale trzeba... Jakoś to...
Bo on się od ciebie odbija.
Kurde, da się.
Jeśli on się od ciebie...
Na pewno się da.
Ty, bo jak tu ciężko jest... <gasps> Nie!
Dobra, wracamy.
Ja.
Wracamy na to miejsce.
Mam tutaj drugie oczywiście.
Przygotowany na wszelki... A z czego by jeszcze można było Rocket Ride? Krzakami się da rzucać?
E, chyba tak, nie wiem.
Ktoś mnie skolapsował. Nie, nie da się. Czekaj, z czego by się dało jeszcze rzucać? <gasps> Na forcie, jeju.
O, na forcie, forcie.
Fortbajcie. Możesz nie...
Wiesz, że tylko kilka osób y, Forbite wszystkie odnalazło?
Udało się. Nie udało się.
Ale kurczę, na pewno się da.
Wzięło?
Nie, no, no ale na pewno się da, bo...
Da się, bo ty lecisz. Tylko że...
A. Ja tak lecę i hamuje mnie.
Lecisz i cofasz. Da się na pewno, tylko że... Weź spróbuj ty. Masz. Ale impreza tu jest na dole. Impra.
Wstawaj, wstawaj. Tylko nie możesz, nie możesz...
Nie, na kucaku ty mnie chyba poniosłeś nawet szybciej. To właśnie tak spada dziwnie.
Patrz, odbił się od ciebie.
Odbija się, czyli że granatem dymnym też by się dało.
Patrz, odbija się.
Tak, ale to wie... Oho!
O nie, skolapsowała. Dobra. Mm.
Dobra, tego testu umini, umienimy, proszę robić następną. O.
A tutaj szybko to robię.
To ja nam zabuduję tyły.
A tak czysto bez, dla bezpieczeństwa tutaj zabuduję, żeby nam nie skolapsowało.
To będzie zabudowanie dwa tysiące.
Żeby nam nie skolapsowało.
Dole. Dobra, zabudowanie dwa tysiące gotowe.
Tak wiecie, czysto, czysto hipotetycznie.
Żeby tylko się dowiedzieć, ten fort nam może zrobić dużo bólu.
Wiem, to tutaj zabuduję, żeby nie powtórzyło się już.
Ale <laughs> żeś zabudował. A fort z fortem będzie największy problem teraz.
Ojejciu, ale żem zabudował.
Na razie ze zwykłym. Dobra, chodź tu.
Dobra, czekaj, tylko drzwi zrobię, żeby, żeby tu miał.
Czas na fort. Bajt.
Wiesz, że tylko kilka osób w Polsce znalazło Forbite wszystkie w dziesiątym sezonie?
W Polsce. W dziewiątym.
No. A, to nie, nie pamiętam.
To akurat zapomniałem.
Przepraszam.
Idę, idę, idę. Ulu. Wow.
A wiesz, co było do odblokowania? Tam nie było skina, tam była emotka.
Skin. Ja słyszałem, że skin. Nie da się. Ty, jak w ciebie rzucam, to się chyba odbije.
Ty.
Nie.
Chyba się totalnie nie da, ale...
A rzuć we mnie, rzuć totalnie we mnie. Rzuć we mnie.
Przenika.
We mnie.
Przenika.
Ej, przenika.
Czyli, że nie ma szans. Nie ma szans. Wow. Trzeba dół zniszczyć. Nie. Boksem się da, ale jest ciężko. Czego tu się trzyma? O nie, już się niczego nie trzyma. Czy da się jeszcze czymś? Czy jest jeszcze jakaś rzecz, którą się da?
Potka.
<gasps> Miny zbliżeniowe.
To może być.
Albo miny zbliżeniowe, albo dynamit jeszcze. Ale dynamit może zostawię na sam koniec. Będzie przedostatnia rzecz.
A potka?
Potką to akurat ja wiem od Ernesta, że się da. Tak jak i łybą. Oho. O. Jak się odbija.
O, ej, latam.
Tak?
Weź rzuć we mnie, weź rzuć we mnie. A więc odbija się, a więc nie da rady.
To samo, co było z... Ale ona nawet nie próbuje ciebie wziąć.
Patrz! A dawaj tego trika zróbmy z tą miną, czekaj.
No.
Nie.
Wszystkie miny ci się zepsuły.
Dobra, czekaj. Czekaj. O nie!
Wow!
Czekaj.
<laughs> Dobra. To ja szukam ostatniej rzeczy, na której... Przedostatniej, bo na impulsie wiem, że się da... <gasps> Disco bomba! I później jeszcze granat będzie. No to jeszcze trzy rzeczy.
I patrz, mam neonową skórkę.
Czekaj, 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 czekaj. Ja granata szukam.
Ta skórka jest neonowa. Widzisz?
No wiem, ona jest fajna. Weź stań. Robimy to. Zobaczycie, że nam się uda. A nejdzie. Wiem, że nejdy się od ludzi odbijają.
Bo wiem, że nawet się odbija. Wiem, że nawet się odbija. Wi wiadomo, że nawet się odbija.
Ale czy da się nim? Oj. Skolapsuję raz? Czy nie skolapsowało? Ale nie da się.
O, będzie dużo sprzątania.
Ojej.
Nie da się, bo się odbija, nie da rady.
Y, tym bardziej, że ja idealnie trafiam, nie da się. A na disco bombie czy się da?
Disco, disco, bo... Kozak?
Nie da się, nie da się.
Super. Nie da się, bo disco bomba nie odbija, bo wiesz, disco bomba szuka przeciwnika najbliższego.
I ona jeszcze, patrz jak ona, patrz jak ona się kręci. A z fortem to to samo, on przenika po prostu i nie ma szans. Dlatego ostatni... O, ho, ho, złomoszczelina. O nie, uciekaj, buduj.
Co to jest? Co to jest? Boże święty!
Pamiętam się to coś z sezon.
A no tak, bo to jest z dziesiątego sezonu.
Masz.
Kurde.
Dobra. Ale to je...
Ale nie, to może się nie.
Wiemy już, że to się nie odbija, ale jak to się kręci totalnie. Wow. <laughs> Dobra, proszę wstawać. Coś czuję, że to się nie uda totalnie. Oho. O kurwa.
A!
Zabuduj!
Boże, co to jest?
Ty, jak mina spadła! A co się stanie jak
A patrz to, ja mam pomysł.
do miny nejdy? Albo coś takiego się.
Yy, gdzie jest minigun? Dobra.
Mi się... O.
Daj mi, gdzieś minę zbliżeniową rzuć. Gdzieś minę zbliżeniową rzuć. Dobra, nie, nie zabijaj jej.
No.
A dalej tego samochodu, dalej tego samochodu.
Nie zabijaj jej.
Patrz to.
Nie zabijaj jej. Wow. Wiem, że się da tak.
Dawaj, to możemy zrobić, czekaj.
Samochód niestety. Nie. Samochód jest okrążony.
Dobrze, ja w tamtą stronę zrobię.
Gdzie miny znikają, jak za dużo dasz? U.
Fajny kibel.
Holm. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. A czy da się impulsywką w ogóle? Wróćmy na nasze piękne miejsce. Oj. Impulsywka to będzie ostatnia, bo dynamit, o ile się nie mylę, to on się odbija. To on się odbija.
No. O, nie, dynamit się chyba przyczepia. A dynamit się nie przyczepia?
Imp... Nie. Dynamit się na pewno nie przyczepię. Przyczepnym to tego nawet nie próbujmy.
Przenikają.
Nie przenikają, odbijają się.
A to już tak dziwnie.
Patrz, odbijają się.
Przenikają przeze mnie. Przenika jednak przez...
Odbijają.
A, okej.
<laughs> Oj!
A nie, po prostu się nami blokują. Nami się po prostu blokują.
Ta, to nie ma szans nawet. Dobra. Ostatnią rzeczą, którą jeszcze sprawdzimy, będzie dynamit i porażająca pułapka, którą nie pamiętam, jak ona wygląda. To taki mały dzyndzel. Dobra, chodź tu, bo później będzie dużo sprzątania.
A, to nie, to ona... O kurde, ej, bo to powróciło.
Może?
Tak, bo to powróciło do Fortnite'a, bo to kiedyś... Kiedyś było.
Nie, tego nie było nigdy.
Było, to było w Fortnite, to powróciło w dziesiątym sezonie na bardzo...
Dobra, takie pierwsze co zrobimy, to sprawdźmy, czy...
Tak?
No właśnie. Ty!
Odbija się. Odbija się ode mnie.
W taki dziwny sposób, bo patrz, w nogi też się odbija, ty. Solkat. O, byłeś! Leciałeś! Nie ma szans. Nie. Nie da się. Znaczy pewnie się da, ale... O nie, mina przecież wybucha! Oj. Dobra. Ty!
Odbija się, odbija się.
Wow. Przeżyłem. Dobra. Chyba to koniec będzie. Wow. Dobra. To do zobaczenia w kolejnych odcinkach tego typu. Dzisiaj był ze mną Gabryś.
Cześć.
No i do zobaczenia w następnych odcinkach, które już będą regularnie. Chyba. Nie wiem. Elo.
If only I could turn back time.